Hene hene every ora, sarene mene mercy.
Morza, amerykański styl, kurwa. Wychodzimy, robimy robotę.
No więc właśnie, Ale wreszcie jest przeciwnik.
Amerykański luz.
Szeli może być postrzegany ludzi Różnie, przez ludzi, którzy mają większy staż ode mnie.
Ale skądś kojarzę tego typa łysego w tej brodzie. To kurwa nie wiem skąd.
Dla mnie to jest jednak ambitne wyzwanie, ma dwie walki.
Dobra, tradycyjny schabowy zamawiamy.
Jest młodszy, jest większy, być może jest silniejszy.
Pierdolę to. Jedną ręką te laski nie rusza. Może na PGA jak będę, to się będę tradował samochodzikami. Albo możecie mi oddawać samochodziki.
Chwilą. Później powiedziałem, że postawiłbym się w szeregu z widzami, bo też odebrałem to tak, jakbyś chciała przekazać, że to zdjęcie było zrobione podczas tej sesji. Idąc dalej, argumentacja na ten moment wydawała mi się logiczna i rozsądna.
Ale zmniejsz? To RP kurwa teraz jest nieistotne! Ja pierdolę, będę siedział tylko na krześle teraz, no kurwa!
I kończąc powiedziałem, oczywistym jest to, że on stosuje pewne zabiegi manipulacyjne w postaci określonej muzyki, w postaci określonej retoryki, w postaci pewnego układania faktów, ale jest to w dosyć oczywisty sposób zbudowane.
Walę cię, kurwa! Na komendzie walę ci kopy.
Czyli zauważmy, że mega często...
Tak, ale ja teraz mówię o czym innym.
Dokończę tylko, proszę.
Ja mówię o drugim filmie. Ty mówisz o pierwszym, ja mówię o drugim, gdzie ona opowiadała o pomalówce.
To pomimo tego, że nie było w ogóle widzeń, to pod okno przychodziło mnóstwo fanów do mnie.
Ale on był w szpitalu, bo dostał taki wpierdol, czy po prostu go tak odcięło tlenowo?
Naprawdę, mega zajebiste. Dziękuję wam serdecznie z całego serducha.
Arku, ale fajnie, wygrałeś pojedynek, wygrałeś dwie pierwsze rundy, według mnie, ale takie pyrrusowe troszkę zwycięstwo.
Chyba go tak odcięło po prostu, nie?
Wiesz, o czym mówię.
Ale wiesz, to z drugiej strony może spoko.
Nie po to mnie wybrali. Ktoś może powiedzieć, dobra, przyszedł, siedzi sztywny, nic się nie odzywa. Ja przygotowuję się szósty miesiąc pod Piotra Szeligę.
Jakiego ma sikora w ogóle, ty?
Szeli jest moim przeciwnikiem, 2 października wychodzi wszelkich starań, żeby to była najlepsza prosportowa walka dotychczas, jeżeli chodzi o wszystkie walki Fame.
No taki zmęczony. Idę po tego ibuproma, bo mi zaraz czacha wypierdoli się w orbitę.
Ja nie jestem krzykaczem, ja mam 37 lat.
Stripsy, bo nie takie tłuste, kurwa, jak w kewcu. Że jak ściskasz się, kurwa, w łapie, to tłuszcz zaczyna kapać. Nie lubię. Co to w ogóle jest, ty? Co to za reklama?
Temat reprezentowania przez ciebie konkretnego klubu. Jak wiemy, aktualnie jesteś takim troszkę włóczykijem, bo raz jesteś tutaj, raz tutaj.
Dobrze, obejrzę Reziego, bo się zesracie.
Dlaczego nie?
Ankos, poczekaj chwilę. Ankos na poprzednim twoim pojedynku nie zgodził się, żebyś reprezentował jego barwy.
No kurwa, a ty byś się zgodził, żeby twój zawodnik walczył z takim przychlastem?
Ale to nie chodziło
No, zerwał,
Kolejny to
o to.
kurwa, z dziewczyną
przemilczę.
Krycha, ale to nie chodziło o to.
swoją. Ajajaj, szkoda.
Chodziło o to.
Nie.
A ja mówię, że chodziło. Przecież ja w tym
Niż ja bym mógł jej dać, więc jest w dobrych rękach z pewnością u Agaty. I to chyba tyle. Nie chciałbym, żeby... Bo wiecie, związki w internecie wyglądają idealnie. Jakieś czym się, że tak powiem, no z czym się mierzyliśmy. Normalna rzecz. Ja Agacie życzę dobrze, ona mi również.
To jest, kurwa, a, jedzenie. To takie jest życie widzowe, co?
Bo połamałeś sobie rękę.
O. No niestety połamałem sobie rękę w klubie. W sumie nie wiedziałem, że tutaj będziemy o tym gadać, no ale możemy wspomnieć. Przeszedłem operację, wkręcili mi dwie śruby, które będę miał je w dłoni do końca życia. Nie wiem, bo Ryba będzie dzisiaj na konferencji, czy nie?
Czy warto było szaleć?
Ryba też to widział, jakby w razie czego był przy tym, jakby ktoś miał jakieś tam pytania.
Tak.
Było to w sketchu na środku klubu, pultał się do mnie ciągle jakiś...
Jakby to chodziło o mnie w tym momencie i ja żałowałem tego dużo, dużo wcześniej, po tym od razu po tej
Nider wpłacił 5 złotych.
A!
decyzji, no ale jakby podjąłem taką decyzję i chciałem może w głowie po
Smacznego, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, Nider.
prostu, żeby to tak wyglądało, że podjąłem ją słusznie i jakby no trzymałem się tego, ale no nie było łatwo.
No, jest mocny ten boksik.
Karolina, Way of Blood, Brzuszyńska.
Smacznego, dziękuję. Ona jest fajna chyba, co? Ta teraz wychodzi. Ona ma dziewczynę.